Nadeszła pora, żeby porozmawiać o moich książkach. O trzech z nich już miałam możliwość powiedzieć Wam we wcześniejszych naszych spotkaniach, ale one były już bardzo dawno, więc przypomnę, co napisałam. Pierwsza moja powieść to komedia obyczajowa Scenariusz z życia. O tym, że na rozpoczęcie życia nigdy nie jest za późno, a mężczyzna nie jest najważniejszy w życiu kobiety. Druga to Prażeńka. Jak sama nazwa wskazuje, warszawska Praga jest tutaj jedną z bohaterek. Trzecia to dramat społeczno-obyczajowy Sami sobie nigdy. Książka opowiedziana przez trzech narratorów. Występuje on, ona i ono. Ono to dziewczynka. Chyba najbardziej wzruszająca postać w tej powieści. Natomiast na temat dwóch kolejnych moich powieści, które wyszły po naszych spotkaniach, nie mieliśmy okazji jeszcze porozmawiać i pozwolę sobie je tutaj zaprezentować. W tej chwili opowiem Wam o pierwszej z nich, mianowicie Nigdy nie będziesz mną. Jest to powieść przeznaczona dla wszystkich tych rodziców, przede wszystkim dla rodziców, którzy chcieliby, żeby ich dziecko było naj. Którzy chcieliby, żeby miało świetne dzieciństwo, ale jednocześnie, żeby było mistrzem wszystkiego. Dla tych rodziców, którzy są nadambitni i którzy swoje niespełnione marzenia chcą realizować poprzez swoje dzieci. O tym, do czego to prowadzi, skąd to się wzięło i jak często przebiega, możecie przeczytać w powieści Nigdy nie będziesz mną. Odpowiedzmy sobie po lekturze na pytanie, czy takie dzieci są szczęśliwe? I co to znaczy uszczęśliwić swoje dziecko? O następnej powieści w następnym wejściu. Natomiast w tej chwili mam do Was gorącą prośbę, żebyście spróbowali, a właściwie nie spróbowali, tylko zrobili to, zastanowić się, czy chcielibyście, ja rozumiem, że nie jestem bardzo interesującą osobą, najbardziej na świecie. Nie wiem, czy bym chciała, Natomiast być może interesuje Was coś, jakieś informacje, czy o mnie, czy o tym, co piszę, jak piszę, jaką czerpię z tego radość i czy w ogóle. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to serdecznie zapraszam do zadawania ich pod tym postem. W następnych naszych spotkaniach opowiem o kolejnej powieści, a w ostatnim odpowiem na wszystko, o co mnie zapytacie. Do zobaczenia.